Serdecznie, z tej strony Rafał Bocheński z Pracowni Zdrowia i Urody. Ostatnio nagrywałem filmik na temat programu Biodro, gdzie pokazywałem Wam ćwiczenia na rozciąganie biodra, a dokładnie siady, które mają Was wprowadzić w dalszy etap. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę o bólach barku, ze względu na to, że coraz częściej osoby zgłaszają się do mnie z takimi dolegliwościami. Wiadomo, te dolegliwości mogą pochodzić oczywiście od odcinka szyjnego, gdzieś tam mogą być jakieś drobne przepukliny lub właśnie zablokowanie segmentu C3, C4 czasami w odcinku szyjnym. Tak samo również mogą pochodzić bóle na przykład prawego barku od wątroby, która właśnie też jest unerwiona po części z segmentu właśnie C3, C4 szyjnego poprzez przeponę. Jednakże w większości jednak są to dolegliwości bólowe związane z okolicą łopatki, ze względu na to, że mamy tam podstawowe mięśnie, tak zwany stożek rotatorów między innymi, czyli mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy i podłopatkowy, które właśnie między innymi wpływają na dolegliwości bólowe barku. Oprócz tego również w dużej mierze niestety na dolegliwości bólowe barku i właśnie drętwienie też rąk czy palców ma również klatka piersiowa i zespół otworu klatki piersiowej właśnie, górnego zespołu klatki piersiowej. Właśnie tutaj mamy największy problem. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak samemu sobie właśnie z tymi dolegliwościami radzić. Jeżeli mieliście jakąś tam wizytę u fizjoterapeuty albo właśnie nie możecie w trakcie dotrzeć, to jak najbardziej pokażę Wam kilka właśnie prostych ćwiczeń, dzięki którym na pewno nie będą Was drętwienia rąk spotykać, nie będzie Was wybudzać to w nocy i zmniejszycie na pewno dolegliwości bólowe. Więc na początek chciałbym Wam pokazać pierwsze podstawową takie ćwiczenie, bardzo proste. Bierzemy sobie zwykłą piłeczkę tenisową, musi być to piłeczka twarda, więc nie musi, może być jakaś dla pieska, czy tam obojętnie jaka piłka, ważne, żeby była twarda. I na początek możemy sobie piłeczką zwykłą położyć na właśnie klatkę piersiową i rozmasowywać sobie ruchami okrężnymi właśnie klatkę piersiową. Nie rozmasowujemy tylko góra, dół czy na boki, tylko ruchami okrężnymi. To będę tłumaczył w następnym filmiku, dlaczego ruchami okrężnymi, a nie tylko na boki czy góra, dół, tak jak wszyscy się rolują, tylko właśnie ruchami okrężnymi próbujemy rozcierać sobie w okolicach klatki piersiowej. Czasami właśnie już możemy poczuć, że jakieś prądy idą na przykład nam po tricepsie, czy po bicepsie, czy gdzieś tu w okolicy przedramienia, a nawet czasami dochodzą do palcy. Jeżeli zbyt słaby jest nacisk ręką na klatkę piersiową, również to zadanie możemy wykonać sobie przy ścianie i właśnie teraz Wam to ćwiczenie pokażę.
Więc stajemy sobie przy ścianie, piłeczkę przykładamy do ściany i klatką piersiową przykładamy sobie do piłeczki i szukamy sobie miejsc, które najbardziej nas bolą, tak? Więc w ten sposób przykładamy sobie, rozcieramy w okolicach obojczyka, właśnie w dolnej, w górnej części klatki piersiowej. Jak znajdziemy jakieś inne, szukamy po całej klatce piersiowej gdzieś dolegliwość, możemy się przez chwilę zatrzymać, docisnąć, albo właśnie ruchami takimi okrężnymi rozcierać. Czy właśnie wtedy możemy poczuć jakieś drętwienia w palcach, jakieś w dłoni. To samo możemy wykonać na ziemi, wtedy będzie jeszcze większy nacisk, ale przy ścianie również będzie to bardzo dobrze wykonywane. Następną rzeczą, oprócz klatki piersiowej, trzeba rozluźnić na pewno mięśnie obłe, obły mniejszy i większy. I teraz właśnie też Wam pokażę przy ścianie, jak wykonać właśnie takie rozcieranie. Więc piłeczkę przykładamy sobie do ściany w ten sposób, rękę sobie unosimy i to samo szukamy sobie miejsca w okolicy obłego mniejszego, obłego większego, w okolicy łopatki, gdzie w okolicy łopatki, pachy, gdzie to miejsce jest, tak samo właśnie. I rozluźniamy sobie rękę i rozcieramy lub przytrzymujemy, aby dolegliwości odpuściły nam. Ok, tak jest, dobrze. Czyli pokazałem Wam właśnie na początek, jak piłeczką sobie rozcierać te mięśnie. Również wiadomo, możemy rozcierać sobie mięsień nadgrzebieniowy, czy gdzieś tam nad łopatką próbować go sobie umiejscowić. Myślę, że to będzie najlepiej do wykonania jednak przy ścianie. Na ziemi będzie to ciężko do wykonania, ale przy ścianie myślę, że będzie to zdecydowanie łatwiej. Czyli jak mamy łopatkę i zaraz nad łopatką mamy tak wystającą kość, to właśnie w tym miejscu przykładamy piłeczkę i próbujemy sobie to rozcierać. Ok, z piłeczką mielibyśmy na tyle. Teraz Wam pokażę właśnie też, jak rozciągać sobie tą klatkę piersiową, ze względu na to, że tak jak Wam wspominałem, nie tylko stożek rotatorów, nie tylko właśnie tam czasami odcinek szyjny kręgosłupa, ale też właśnie ta klatka piersiowa, ten górny otwór, zespół górnego otworu klatki piersiowej właśnie może mieć jakiś, z tym może być problem. Więc na początek pokażę Wam, jak rozluźniać sobie tu tą okolicę, cały most i całą okolicę tu przednią tej szyi. Więc przykładamy sobie przeciwległą rękę, jeżeli mamy problem z lewą stroną, przykładamy sobie prawą stronę, prawą rękę na obojczyk i patrzymy głową w przeciwną stronę, w narożnik, ręką spychamy obojczyk w dół i szukamy ciągnięcia właśnie w tym całym paśmie tutaj. Również możemy poczuć czasami właśnie gdzieś w okolicy klatki, w okolicy gdzieś dłoni, jak najbardziej możemy to poczuć.
Ok, teraz ostatnią rzeczą taką z tych tutaj przednich części ciała, to pokazujemy sobie ręką, okładamy sobie na ścianie w ten sposób. Pamiętamy o tym, żeby nie unosić barków do góry, bark ma być opuszczony, trzymamy w miarę brzuch napięty i teraz próbujemy sobie wyjść nogą do przodu, troszeczkę się skręcamy, patrzymy tak samo, jakbyśmy chcieli popatrzeć za siebie i próbujemy wyszukać rozciągania na całej ręce, tak? Ale pamiętamy, żeby brzuch w miarę był napięty, pośladki i patrzymy w przeciwną stronę, w tą stronę, żebyśmy czuli cały czas rozciąganie. I nie pamiętamy, żeby nie unosić barku, tylko cały czas trzymamy i szukamy rozciągania. Ok, to by było na tyle z tej przedniej części. Teraz Wam pokażę jeszcze tylko trzy rzeczy właśnie na ten stożek rotatorów. Więc pierwszą rzeczą będzie rozciąganie mięśnia podgrzebieniowego. Bierzemy sobie, trzymamy pas, najlepiej może być pasek o spodni, obojętnie. Trzymamy brzuch napięty, pośladki w miarę zwarte i powolutku próbujemy sobie odejść troszeczkę do przodu. Poczujemy, jak rozciąga nam się okolica łopatek. Żebyśmy nie robili tego, bo to nie o to w tym chodzi, tylko ręce mają być wyprostowane i odchodzę troszeczkę do przodu, żeby nie prostować się, nie wychylać się do przodu zbytnio, tylko trzymać ręce wyprostowane i lekko tułowiem odchodzę. Jeżeli czuję rozciąganie, zatrzymuję się i czekam, aż to rozciąganie ustąpi. Następną rzeczą pokażę teraz mięsień nadgrzebieniowy, czyli kładziemy sobie rączki na brzegu stołu, na przykład, albo krzesła, obojętnie, nogi ugięte w kolana i delikatnie opuszczamy się w dół, ręce są w miarę proste, opuszczamy sobie w dół i możemy w ten sposób rozciągnąć sobie mięsień nadgrzebieniowy i też możemy poczuć jakąś już ulgę w okolicy barku. I ostatnią rzeczą mięsień podłopatkowy, czyli bierzemy sobie, łapiemy sobie rączką przy, obojętnie czy za jakąś tam drabinkę, tak jak w moim przypadku, czy za futrynę drzwi. I to samo, próbujemy sobie teraz odkręcić, trzymamy brzuch napięty oczywiście, pośladki i próbujemy sobie odkręcić tułów w przeciwną stronę, a rękę cały czas staramy się trzymać przy tułowiu. Też poczujemy gdzieś w okolicach barku, w okolicach łopatki już jakieś drobne rozciąganie. Ok, i to by było na tyle z takich ćwiczeń, które Wam mogą pomóc właśnie w drętwieniu dłoni, drętwieniu rąk, W zespołach bólowych barku, właśnie jak tam ćwiczycie, czy trenujecie i czujecie, że jakieś dolegliwości bólowe się tam pojawiają w trakcie ćwiczeń, to właśnie tymi takimi prostymi metodami możecie sobie z tymi bólami, dolegliwościami poradzić. A jeżeli te dolegliwości zbytnio Wam nie przychodzą, no to warto wybrać się do fizjoterapeuty, który właśnie może zobaczyć, czy nie ma problemu z wątrobą, czy nie ma problemów z odcinkiem szyjnym, czy może trzeba na przykład popracować troszeczkę z odcinkiem piersiowym kręgosłupa, albo te mięśnie jeszcze potrzebują większego po prostu bodźca i trzeba je jeszcze w jakiś lepszy sposób rozluźnić. W razie pytań czy jakichś tam sugestii piszcie śmiało w komentarzach, chętnie odpowiem, bardzo miło mi się będzie z Wami dzieliło swoją wiedzą. Jak będziecie mieli propozycje do tego, żeby nagrać jakiś inny filmik, to serdecznie zapraszam Was do komentowania. Dzięki wielkie, pozdrawiam Was serdecznie, Rafał Bocheński z Pracowni Zdrowia i Urody w Poznaniu.